Przepraszam wszystkich normalnie oglądających, mój czat to pajace. Kochane, kocham ich, ale pajace są straszne.
No cofka, cofka, cofka.
I hit the Kevlar, Kevlar is down from... Oh,
Uuuu, ten frag!
I hit him there!
Sorry, Saju.
Jezus.
Witek, ale bym ci klopsa sprzedał.
Znam to uczucie, każdy je zna. Czy to będzie fi fikołek? Czy to jest fikoł? Nie, to nie jest fikoł. Jezu, ile? Ja pierdzielę, ja bym ja uinstall.
Grałeś jumpinga, stary?
I Spago, że jest to nie w porządku
Był z dwieście czterdzieści dwa k wyświetleń, ten ma tysiąc trzysta.
Bo zarabiamy z czegoś, co nie jest live streamem, co generalnie powinno być normą na, na Twitchu, więc przestaliśmy i wysłaliśmy zapytanie do Twitcha, co oni na ten temat myślą. No i dostaliśmy odpowiedź, że generalnie nie łamiemy regulaminu i że jest to okej.
Co tam powtóreczki z Valoranta?
Okno.
A teraz tak po czasie. Mówiłem to wcześniej, ale nikt mnie nie słuchał, bo wtedy jeszcze było streamowanie na Facebooku i było wchodzenie na Twitcha. Puszczanie po powtórek Valoranta jako pełnoprawny stream zamiast, e, zamiast, e, zamiast po prostu puścić e, funkcji rebroadcast, to szmaciarstwo było i skok na kasę.
Plus jeden. Ale odbiło się na wyświetleniach później.
Jaki wąsior ma?
A to Jakimś biletem czy coś takiego, stary, chyba co oni tam czat mu wybierał.
Powinien zostawić to, powinien zostawić to. Chyba tak. Teraz może zobaczymy. Zagranicznego Twitch Rewinda możemy zobaczyć po tym.
Jestem taki mastermindem, jestem taki kurwa, jestem za mądry dla tych debili.
Flash biało.
Rebroadcast nie pozwalał na dropy, no to trudno.
Jeszcze. Jeszcze!
Juwao, dziękuję za dwa miesiące, pozdrawiam.
Mega się fajnie gra, gramy teamowo. W sumie jesteśmy jednym z mocniejszych teamów w Polsce i myślę, że nawet jednym z lepszych w Europie. Mistrz Fortnite'a Polski wrócił. Jeden leży.
Woohoo! Fortnite! We like Fortnite, boys!
Nice!
Fortnite!
Let's go, stary, wygrywamy wszystkie rundy!
Musisz unikać tych kulek.
Dobra, top dwa.
Let's go! Let's go!
Lecisz z frajerami!
Lecimy!
O to chodzi!
Dwa winy na jednych Twitch Rivalsach, S!
A tutaj powinna być jakaś jaskinia chyba, nie?
Jaskinia.
Tak, jest jaskinia.
Jaskinia!
Czy w tym rewindzie będą jakieś dymy, czy tylko randomowe szoty z losowych momentów?
Takie nie?
Dobra, znowu
To jest, to jest taki rewind na zasadzie, no, polscy streamerzy w tym roku grali w gry.
Jakby Maciek lat dziesięć to robił trochę tak.
Polscy streamerzy w tym roku grali w gry. Nie wiem, czy pamiętacie, ale grali w gry.
Dzisiaj będzie taki inauguracyjny, początkowy live, gdzie sobie opowiemy, co będzie.
Ty, właśnie, ekipa była na Twitchu.
Ty, ekipa zniknęła w ogóle z Twitcha, ty.
Ekipa była Twitch na Twitch, ale ekipa zrobiła bardzo dużo dobrych rzeczy. Przyszli na Twitcha, zaprosili swoich widzów i poszli sobie z Twitcha. Podzielili się swoimi widzami. Dzięki ekipo.
To trochę prawda.
Dzięki ekipo.
ale Fakt, ja zapomniałem o tym, nie, byli.
Co prawda wszyscy poszli... To prawda, wszy, wszyscy poszli, wiesz, większość z nich poszła do Ewrona od tej ekipy, co nie? Ale trochę zostało jeszcze. Dzięki, dzięki ekipo. K C.
Się tutaj działo u nas na tym Twitchu.
Ja też do tyłu ja Ja się boję. Nie.
Krzysiu jest pierwszym zawodnikiem, który wpadł do...
O!
Moi drodzy, od pierwszego lipca nie będę
Hello, to ja jestem w samolocie, siema.
Witam!
Wróciłem na Twitcha. Co prawda w tym momencie nie mam partnerstwa z Twitchem, bo to partnerstwo zostało zerwane, kiedy uciekłem sobie.
Ty, ile Bonkol schudł w tym roku? Ja myślałem, że on wcześniej schudł. Ale chłop się wyrzeźbił.
Też broda, broda strasznie go po, pogrubia, bo ma grubszą.
no, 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 no.
Ale teraz jak ma krótszy zaraz to...
Facebooka, no
Ogólnie możemy zrobić tak, unban all. Z okazji powrotu. Jest komenda wpisywana.
Oho.
Proszę Państwa, w zeszłym tygodniu duża część streamerów z Twitcha skasowała wszystkie swoje zapisy transmisji oraz klipy.
Oho.
Spowodowane to było e, roszczeniami D M C A.
Dostałem D M C A. Na dole tego jest napisane, że mogę się odwołać, jeżeli uważam, że w danym klipie nie ma piosenki. Niestety nie wiem, czy jest, czy nie ma.
Klipy! F.
Bo klip jest usunięty, bo usuwałem klipy.
Ja na przykład nic nie usunąłem i nadal streamuję.
Nie bana,
Łatwo? Łatwo.
Bo ten klip nie istnieje. Ale skoro klip nie istnieje, to dlaczego dostałem D M C A? Chłop dosłownie się odpala i mówi, że jemu się nie chce, I po prostu sobie gra w ciszy w ligę.
O nie! Widzowie!
Pierwsza dramka.
Musiał się odzywać. Musiał się odzywać. Tak rykoszetem wtedy dostałem. Ugh. Dzisiaj Nudy, liga przez dziesięć godzin.
Nie! Dzisiaj...
Wkurwiłeś mnie, Ewron. Będziesz kopany. Trochę się w dupach poprzewracało na tym Twitchu. Już wolałem, jak Artur miał sześć ka widzów, niż to jak te ćwoki z Facebooka nam przyszły Minecrafta streamować.
Witam.
Siema.
One v three, dawaj, dawaj.
Nice! Zrzuciłeś! Nice! Jeden na jeden, jeden na jeden!
O!
THOREK! Jeden na jeden, jeden na jeden, jeden na jeden!
A to pięknie to ograł. O Jezu, tak.
Kto został kontrtorek?
To było prawdziwe P V P, to była wojna prawdziwa. Erebor! O mój Boże! I was here!
Tak! Yes! Wow! Oh! Nice! Ja pierdzielę! Oh!
Widzę, widzę. Pomagam Remu. Klepię, klepię.
No. O tak! Najważniejsze wydarzenie!
Team spirit, patriotism.
Jesteś w stanie mi powiedzieć?
That is magical.
O kurde, ale pog.
O, do, dobra, kontynuujemy trend. Streamerzy grali w gry. Dziękuję, Mania, pozdrawiam.
Jak nawet mnie nie...
Ale główkę zostawił.
Jesteś seksowna konsolo. Szok. To jest tak seksowna konsola, że nie mogę jej położyć w dużym pokoju, bo żona będzie zazdrosna, no.
Niesamowite. Cały świat zwariował, bo wszyscy grają w Among Usa. Gra, która ma dwa lata.
Nie dajmy jej, nie dajmy jej powiedzieć, nie dajmy, o, wszyscy zagłosowali już, wszyscy już zagłosowali. No tam, tam, tararam, tam, tam, taram, tam, tam, tararam, tam, tam.
A, kurde, chodź tu, kurde.
Nie, nie!
Kurde! Zestrałeś się! Zestrałeś ograny Warlord Gamingu! EWRON, oddawaj swój tytuł!
Nie, nie to!
Robi dziewczyna kurwę o nie! I mówi tak, o nie! Cały czas ją kurwa wyzywa, Ją wkurwia, że czemu głosujesz
O nie! Chat, I wasn't here! I wasn't here! I wasn't here! I wasn't here! O, dobra, to już możemy oglądać.
No myślałem, że wybiega już, kurde.
Co jest?
Ja widzę, widzę. Ja jadę teraz za kaktusikiem.
Niestety, ale ja zjechałem jak debil i się wypierdzieliłem.
Witam koneserów.
Legendarny stream.
Kierownika.
Witamy na Nvidia.
O, ale to był jeszcze bardziej legendarny stream. Makłowicz Industries! Au! To jest to, czego potrzebujemy. Kulinarne Makłowicz Industries. Bierze Pascala, bierze siebie i robią dwudziestoczterogodzinne streamy z gotowania. I, wpierdzie- I piesek wpierdziela koperek.
Szachy też grasz, czy nie?
Szachy już nie, bo to strasznie ciężkie są figury.
Oj, jak barki mi palą.
Szachy już nie. Mm, szkoda.
Ale mogę.
Trzeba duo z Makłowiczem walić w szachy przez internet?
O kurde.
Na czeską?
Makłowicz na Amonga.
Karen Martinez. Say something.
Krucyfiks.
Ojciec jest!
Słuchajcie, twerk? Work it, work it.
Oily tea. Toilet. Toilet!
Jesteś!
Witaj w Cyberpunku dwa tysiące siedemdziesiąt siedem.
Jednak się załapałem. Widzowie, jestem już dużym chłopcem.
No i kurde, no nie.
Ale tak szczerze powiedziawszy, to był najbardziej randomowy moment chyba grania w Phasmophobię ever, nie?
Tak.
Strasznie randomowe są te rzeczy.
Innym razem.
Mocne zagrania od Mandzio, tutaj D cztery, naoglądał się Netflixa, wiem czym jest debiut królowej. Może Gambit Hetmański będzie grany.
Toruś, że
Nawet nasz raścik jest!
No proszę.
A yes, yes, we brother from another mother.
Bo, bo kisiel mnie postrzelił, ja miałem tą krowę i kisiela w bazie jest tu kawałek od nas.
To jest kisiel.
Ale musi być Gambit Tacikiewicza.
A,
Jeżeli nie będzie Gambitu Tacikiewicza, to będę zawiedziony. To był najważniejszy pojedynek na Twitchu w tym roku.
To jest moje rajdowanie, pierwszy rajd w życiu, chłopie.
O nie, nie było Gambitu! No nie, był dwudziestego ósmego grudnia, nie, zawiodłeś! Zawiodłeś! Zawiodłeś.